Witam was, widzowie, już w drugim odcinku Życia Bandyty. Tutaj się wam finalnie poprawię. Zaczynamy naszym Zainem, bo tam się przejęzyczyłem. Jest to Zane Torres, mamy już ubranie kripsowe, takie niebieskie, bardziej się postarałem ubrać. I przypominam o zostawieniu lajka oraz komentarza dla zasięgu dla tego filmu i jeszcze subskrypcji, jeżeli chcecie więcej. I również się wyprowadzamy z tego domu, za dużo ciuchów nie mamy, lecz jest auto naszej matki tutaj. Ojca auto, jak widzieliście w poprzednim odcinku, jest nie do kasacji, ale pewnie znajduje się na parkingu policyjnym. O. Eee, czym pomóc?
Witam, numer odznaki dwieście pięćdziesiąt trzy, Los Santos Police Department, Gang Unit, Marcus White. Yy, dobrze, obywatelu.
Eee, tak.
Mogę do środka wejść?
E, tak, no. Tylko za, za dwie godziny mnie tu, proszę pana, może nie może być już, bo to nie moje już.
Mhm, dobra. Widzę, że młody jesteś dosyć.
No, on ma siedemnaście lat, to, to młody jeszcze.
To ładnie mi powiedz, co się działo pod, sz- pod szkołą.
No, to, to ojca mi zabili i w sumie mnie porwali.
Kto ci zabił ojca?
Jakieś gangusy to byli.
Co o nich możesz powiedzieć? Coś ci mówili?
No nie, no, wzięli, założyli mi ten i ogłuszyli mnie w aucie i w sumie tyle pamiętam i się obudziłem niedaleko kasyna już i wró- poszedłem do szkoły na ostatnie lekcje.
Co, coś ci kazali? Coś ci dali?
Nie, nic, chyba nic mi nie dali, no nie wiem, no.
Na pewno.
To no tak.
Młody, to powiedz mi, czemu sprzedawałeś coś w szkole?
No. To, to pan nie wie, że się sprzedaje te testy teraz?
Młody, myślisz, że ja tego wszystkiego nie widziałem? Nie patrzyłem na ciebie?
Ja testy...
Mów, co ci dali.
Dobra, no zioło mi dali.
Ile tego sprzedałeś, ile ci dali?
Z pięćdziesiąt gramów to było?
Mhm. Ilu osobom sprzedałeś i czy wszystko sprze- sprzedałeś?
No, wszystko zostało sprzedane, no. Tych dwójka z początku wszystko kupiła tak naprawdę.
Dobra, jak, jak wyglądali ci ludzie?
No, jeden był taki starszy, no to chyba szefem był ich, a reszta zamaskowana chodziła.
Dobra, yy, kolory jakieś.
No właśnie niebies-, niebieskie.
Dobra, powiedz mi, młody, tak. Chcesz marnować sobie życie, czy nie?
No nie chcę sobie marnować życia.
Odpal komórkę, masz mój numer.
Markus.
Będziesz, tak, jak będziesz wiedział, będą mieli coś, jakieś spotkanie, co się dowiesz, dzwonisz mi, ja się tym zajmę.
No,
Bo w każdej chwili mogę ci teraz pod ścianę za sprzedaż narkotyków i masz zniszczone życie do końca.
A chyba tego byś nie chciał.
Nie, nie, chcę, chcę sobie ułożyć życie, naprawdę.
No właśnie, więc będziesz miał wszystkie informacje, jakie wiesz o nich. Zrozumiałeś?
E, tak, wszystko jest jasne.
Jak ci dadzą coś, jak ci dadzą coś, mówisz mi to najlepiej, wysyłasz tego też zdjęcie, żebym miał wszystkie dowody na nich.
Tak.
Zrozumiałeś?
E, tak, tylko oni za to pieniądze potrzebują, więc nie wiem, czy mam ci to oddawać, czy mam to normalnie sprzedawać.
Nie, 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 nie. Sprzedawaj sobie normalnie, a ja to będę im doliczył. Tylko potrzebuję wszystkie informacje, kiedy ci dali, ile ci dali, co ci dali, jak wyglądają, jakie mają bronie przy sobie i wszystko.
Mm. No to będę w, w S M S-ach wszystko pisał w takim bądź razie.
No i prawidłowo, młody.
No.
Może jeszcze ktoś z ciebie będzie. Dobra, to ja ci nie przeszkadzam.
No.
Jakby co pisz.
Tak, tak.
No i, a ile masz lat w ogóle?
siedemnaście. I bez matki, i bez ojca już. Samotny tryb życia.
Jak mi przykro. Ech.
Ja.
Jakby co.
Ja, widzowie. Co my właśnie zrobiliśmy? Wysprzęgliliśmy się na Cripsów i teraz czy on nas ochroni? Cholera. Lokum na Sandy będzie najbezpieczniej niby. O, mm, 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 mm. Dobra. Lokum Sandy. Nie mam prawa jazdy. On sobie odjechał i... Cholera. No to witam was, widzowie, w naszym lokum tak naprawdę, za które zapłacimy czterysta dolarów za miesiąc. czterysta dolarów spada z naszego konta, więc ekonomia będzie trudna, a pokój wygląda, mieszkamy pod trójką i wygląda tak, mamy łóżko, mamy garderobę, mamy kuchnię i mamy nie za bogaty, nie za ustrojny kibel, ale zawsze coś warto dodać, więc moim zdaniem przynajmniej mamy łóżko, ale będzie trzeba inwestować i po poprzednim odcinku będziemy musieli sobie dodać dwieście siedemdziesiąt dolarów w momencie, gdy to nagrywam, więc ty wy zarabiacie na naszą postać, a czy za a procent dla nas spadnie po prostu z zarobku u Cripsów. Teraz przydałoby się jeszcze kupić jakieś ubrania i pojedziemy do Cripsów. Dobra, to jesteśmy na miejscu. Auto zaparkujemy, nic nie jedzie. Będzie pięknie. Więc sobie przejdziemy teraz na dół sprzedawać towar. Nasz, jesteśmy pod podsłuchem, więc zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj sobie otworzymy wiadomości już z naszym Markusem. Więc wchodzimy.
Ej, yo.
Okej, jakieś ejo.
Nie, nic nie ma.
E,
Dobra, to on.
a, tak.
Młoda krew.
No...
To jest młody.
No, towar przyszedłem sprzedawać dalej.
No, to, no.
O, się nie zesrał. <laughs> No, no.
No to chodź no. Tu masz już przyszykowane, wiesz to i...
Ile?
No nie wiem, ile mu dajemy.
Kurwa.
Ile żeś ostatnio miał?
pięćdziesiąt gramów.
pięćdziesiąt gramów. No sprzed...
Daj mu dwa razy więcej, chuj.
No to ma, bierz stówę i...
Sprzeda.
Okej, sto gramów.
I do wieczora ma być kasa.
To jak sprzedam sto gramów, to tak będzie.
Do wieczora.
E, tak, tak, tak.
Słyszałeś, co mówimy? No.
O cholera. No, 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 sto gramów, widzowie. Dobra. Napiszę mu. O, o, dobra, napisaliśmy do policjanta, że sto gramów zioła dostaliśmy. I trzeba mu pseudonim jeszcze zmienić w tym telefonie. Weźmiemy go, edytujmy. Będzie to Marcus G U, czyli Gang Unit. Czy nie, jak to będzie? G U, Marcus Gang, Gang Unit. Gang Unit. To idziemy do auta i trzeba sprzedać sto gramów. Oh. Tak.
Hmm? Co tam młody ciekawego?
O, napisałem, że dostałem sto gramów.
Mhm. I to się z nimi spotykasz, gdzie teraz, skąd teraz wyjeżdżasz?
Te.
Mhm. Okej. Gdzie teraz jedziesz?
To sprzedawać.
Gdzie?
No, naj-, na Mirror Parku przed nami najpewniej.
Dobra, dobra.
O, stoi przed nami, widzowie, patrzcie, widać go. Ym, Okej. Dobra, walą mnie te przepisy. Nie ma za nami policji. Widzowie, mamy, zarobiliśmy dziesięć koła, mamy butelki wody, więc sobie ją wypijemy. No i jak widzicie, nasz pasek został zaktualizowany, więc to spoko jest. I dojeżdżamy tutaj. <clears throat> Przebraliśmy się również, jak sprzedawaliśmy to. Mamy nowe ciuchy, więc czemu by nie. Idziemy ten. Napiszemy, że sprzedane dziesięć koła zarobiliśmy. Sprzedałem. Dobra. O. Dobry dzień.
Dobry, co jest? Sprzedałeś?
Tak, tak.
Całość? Na pewno?
Tak.
Mam sprawdzić?
Tak.
Odwróć się za siebie.
E, no całość jest sprzedana.
Na pewno? To pokaż paragon.
Pieniądze na stół.
Jak paragon mam pokazać?
Pokaż paragon, czekam na paragon.
Pieniądze na stół.
No, słyszysz co gada, pieniądze na stół.
Są.
Majtki w, majtki w dół, kasa na stół.
Ma.
I co z nim dzisiaj robimy?
A, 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 a mój procent?
Nie no, nie, jeszcze nie. No to przyjdzie jeszcze czas.
Co?
Na razie, na razie się dobrze sprawdza, więc jeszcze może zostać chwilę.
To co? Czekaj, ile ostatnio, i jaki ostatnio miał procent?
A jak się... Nie pamiętam już.
Dajmy mu dziesięć.
Co?
O, dzisiaj dostaniesz dziesięć.
To jest dwadzieścia procent mniej.
To ile ty miałeś ostatnio? trzydzieści?
trzydzieści, no.
Ty szefa popierdoliło chyba.
Hm, no to...
Że mu trzydzieści dał. No to dzisiaj dostaniesz... Co, no nie no, to, to jak już trzydzieści, no to może damy mu już te piętnaście chociaż. Czy dziesięć. Hmm. Dobra, nie dajmy mu te piętnaście i niech ma. Niech się cieszy.
To, to, to mogę wziąć, czy, czy nie?
Wiesz.
No weź sobie masz. Jakieś problemy były, coś ten?
Nie, nie było żadnych problemów.
Jakieś... Nie.
Ulgowo wszystko.
Żadne czerwone lotki się nie kręciły ani nic.
Czyściutko nie było.
A jakieś niebieskie, ale granatowe się kręciły?
Żadnych.
Nie?
Takie, co na czterech łapach biegają?
A, że policja? To nie.
Nie, nic. Wszystko dobrze.
No takich innych koleżków czarnych z napisem G U?
To
Hmm?
Yankee Unit?
Mhm.
Na zdrowie.
Dzięki.
Był czy nie był?
Nie. Nie, nie było.
To czemu tak
Jeszcze.
Na pewno.
gadasz? Czemu tak gadasz?
Czemu?
Tak się lekko zestresowałeś?
No. Tak ci głosik lekko drży.
No, nie było. Ja naprawdę jestem z wami szczery.
Ty, ale nie becz, nie becz nam tutaj, bo my takich nie potrzebujemy. Jak będziesz beczyć, to jak ojciec skończysz i tyle będzie.
<laughs>
Nie, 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 nie.
Ty,
Nie chcę skończyć
Patrz.
ty myślisz, że ty jesteś nam, ty myślisz, ty myślisz, że aż na, naprawdę nam jesteś aż tak potrzebny.
jako ojciec.
Człowieku, tego kwiatu jest pół światu.
Chodź. Chodź, młody, zobacz.
Co?
Patrz. Widzisz tutaj te puste kule?
E, no?
Łuski? Ta oto tutaj pierwsza trafiła twojego ojca.
Co?
A ta to ostatnia.
A reszta to poprzednicy. Tacy jak ty.
No tutaj, tutaj z jakiegoś gościa z twojej szkoły. O ty kurwa, co ja ci będę mówił?
E, e, to...
Odejdź już stąd. Odejdź.
Masz gacze i spierdalaj.
Hej. Dobra widzowie, czyli musimy porozmawiać z G U. O, czy my chcemy pokazywać ja, że nadal chcemy tam przychodzić, czy nie? To jest pytanie, widzowie. A o co zostawił na chodzie? No nie będziemy tacy. Nie ukradnę mu go. Puste te drogi. Dobra. Hmm. Wszystko zrobione. Wyspałem się, szósta rano, można wyjść. I można pojechać, widzowie, do roboty, która... Nawet nie wiem, czy chcę marnować paliwo, bo jest tuż za rogiem. I chyba przejdziemy się tam na piechotę. O, więc nie było takiej potrzeby, możemy chodzić na piechotę tutaj. Więc sobie wejdziemy do tego w takim bądź razie pierwszy raz do tego przecudownego i pracy.
Dobry.
Dobry.
Ja tutaj nowy pracownik, co podanie pisał i zostało zaakceptowane.
Dobra. Imię i nazwisko?
Zane Torres.
A chwila. Faktycznie, dobra. Doświadczenie jakieś masz?
No, pff, brak. Tak szczerze, to mam siedemnaście lat.
No to dużo ci nie zmieni, ale dobra. No to co mogę ci powiedzieć? Przebieraj się i czekaj na zlecenia jakieś.
A to, to nic nie ma?
To nic nie ma.
No to żadnych zleceń.
No na razie nic nie ma.
A, czyli tak pustoszało.
No.
Okej.
Na razie.
To tutaj zgadnę, że jest przebieralnia. Przebraliśmy się, widzowie. Benny's Originals Motorworks. Eee, no.
No, może być. Tylko sam musisz zmienić górę, bo to nie Benz, ale ujdzie.
Dobra, no to takie znalazłem w szafce.
Czekamy na... No to czekamy na zlecenia.
No dobra, no to czekamy, no. O, jest tu kuchnia? Nie, ale obok jest stacja. O!
No akurat się sprawdzisz.
O.
Dobry!
Dobry, i co potrzeba?
Panie, bo mi tak, bo mi tutaj cały czas jak jadę, nie, to mi coś stuka puka. Tak nie wiem, może ten akumulator, nie wiem czy jest podpięty, ale ten. No i opony trochę łyse, bo latałem boczkiem. No i, i wie pan, no. I, no i, i szyberdak mi się nie zamyka.
O, d-
No to jak to jest tak więcej rzeczy, to my się tym szybko nie zajmiemy, panie. Musi se pan
no.
No to...
ogarnąć coś, jakiś powrót do domu i my to się zajmiemy.
No to na spokojnie, na spokojnie, to nie problem, nie?
No to dobra.
To i tak mniej więcej ile? Musiał czekać na moją ukochaną?
No, może być nawet, że do jutra.
No a to panie, na spokojnie. To ja se
Dobra.
Ekspresowo, tak.
prześpię. No, no mam nadzieję. A ile wyjdzie? Tak mniej więcej, bo tam mi mówili, jak kupowałem, że...
No to już, to już po zleceniu, po zleceniu.
O.
A, no bo oni tam mówili, jak kupowałem, że części do właśnie tego samochodu totalnie są, nie? Bo to takie jakieś mało znane auto, nie? Nie wiem, wygląda fajnie, ale jakoś mówili, że mało znane.
No to M K to nie.
E.
Dobra. To sprawdź się młody, no.
Ale to dużo nie będzie, nie?
Mhm.
Zobaczymy. Nie jestem tego teraz, teraz w stanie sprecyzować.
Tak, nie. Dobra. Dobra, nie ma sprawy. No to czyli jutro mogę podjechać, tak?
Tak, tak, oczywiście.
No tak, no.
Dobra. A zrobicie mi coś tam z tym szyberdachem, bo się chyba nie zamyka, nie?
No to się ogarnie, to się ogarnie.
Ale to, to, to zamknięte jest.
Jak zamknięte?
Warte jest przecież.
Otwarte jest, nie widzisz? Ty ślepy jesteś, ty.
No, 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 no.
A.
Podbite oko masz, cię jebli i chyba nie widzisz, nie? Ty to do okulisty się może wyda.
To, to...
Jak chcesz, to ja mam zna... ziomka, co ten, okulistę.
Nie, nie, nie. No, no udam się, udam się.
Ale spokojnie. A, no, no to zajebiście.
No.
To, to jutro będę. Miłego.
Cześć.
Dobra, dobra, dobra.
Walnij się czołem.
Ile cali opony jeszcze, jak mogę spytać? Ile cali opony? Ile cali opony?
Panie, tutaj jest, tutaj piszę.
Ile cali opona? No piszę tam, nie?
No.
Ja się nie mówię panu, ja nie wiem, ja kupiłem niedawno.
No.
To od, od kolegi, bo mówił, że takie fajne auto, nie? I on tam pojeździł, nie wiem, kupił nowe z salonu, ale tak pojeździł trochę.
To nie na tej.
Dobra, to się, to my to sobie jakoś ogarniemy już.
I nie wiem.
No, znajdziemy.
No, tam pisze wszystko.
O.
Tam w środku, tam w, w, w środku w schowku jest ten, książeczka samochodu, nie?
No. No, na drzwiach albo na feldze będzie pisać.
No, tam, tam jest książeczka, to spokojnie.
No.
To miłego, do widzenia.
Dobra, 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 to się ogarnie miłego. Młody, teraz jest kurwa taka sprawa.
O.
Najpierw sprawdzamy, czy ma, czy kat do tego, tego auta jest drogi. Jak jest drogi, to wycinamy, a jak jest chuja warty, to zostawiamy.
A. A, to, to, to B M W to chuja warte.
To ja już przeszukam, czekaj.
Okej, czyli jakieś przekręty tu są widzowie kręcone. Czyli nic nowego. O, to, dobra.
Chcesz to wycinać, czy się opłaca?
To ile?
No, no półtora, dwa.
A, zawsze coś.
No to się to ogarnie, wstawimy mu jakiś stary.
Od Audi, od Audi.
Nie, no bo to kurwa szkoda tracić takie części.
Co od Forda.
No to już mądrzej myślisz.
No. Albo od ten, Suzuki, albo Toyoty. Dobra, nie wiem co to jest za przekręt, ale podejrzane. Gość tu sobie stoi i pali fajkę od kilku ten akumulator. Ja se tylko popatrzę tutaj. Wyglądam jak ja na szefa tutaj. Ja tu tylko patrzę, ja oglądam. Nie mam rękawiczek, nie będę już zakładał, ale wy widzowie przez ten czas możecie po raz drugi wam przypomnę zostawić lajka, komentarz oraz subskrypcję, żeby rozwijać mój kanał z powrotem i wracamy do żywych.
Teraz tak.
Ja się poduczę, bo ja nie chcę tykać, żeby uszkodzić bardziej.
Czekaj.
On ma jakieś dopieszczone auto tam.
Teraz trzeba iść po jakiegoś starego. Tego już skryć trzeba.
Eee,
Dobra, to mogę to
to tutaj nie ma części. Od wy... No, tutaj będzie wydech chyba, czy nie? Katalizator? A, no, katalizator wycinał. Czyli takie to przekręty. Hmm, dobra. Czyli bez umowy w sumie na razie tu pracuję.
Teraz opony, tak? Dobra, ile tu, ile tu jest sali?
Mhm. Tak szybko szybko działa, jak widzę.
No bo to trzeba szybko ogarnąć, a potem to wiesz. Mówię z nim, że długo, no tak naprawdę ogarniesz szybko.
Ale to... Wymiana opon to nie problem.
No dobra, to oponami ty się zaraz zajmiesz i coś mu z szyberdachem nie trybi, tak?
No.
A jak ma kurwa działać, jak to nawet szyby nie ma, no.
Nie no ma, bo jest ujebane. Dobra.
Powiemy mu, że czekaj, to trzeba wypchać i powiemy mu, że jest naprawione.
Tak, tak.
Jakoś się to ogarnie. Dobra, możesz opony wymienić. Co coś zrobić, się cię sprawdza.
Pod, podnośnik tu mamy?
Właśnie średnio. To jest kurna... Czekaj.
No to... Cegły?
To umyjemy je, powiemy, że są nowe.
A, no nie głupie.
Czekaj, jadę za warsztat umyć auto szybko i będzie git.
Tak, pod deszczem.
Czekaj.
O, widzowie, dzień, praca, praca. Nie popłaca. Napijemy się wody jeszcze. O, my. A tu mamy jakieś plakaty, może się rozejrzyjmy. Tutaj. Okej. Mamy zestaw kluczy. O, wjechał. A wy w ogóle dajcie znać jeszcze, czy chcemy z naszej postaci zmienić fryzurkę.
Wygląda, jakby wszystko było wymienione, a nic nie jest wymienione. No i
E, jest wycięty katalizator, to jest wymieniony katalizator.
no, to nikt się nie kapnie.
E, tak, tak, też tak sądzę, szefie. A jaka jest średnia wypłata, jeśli mogę dopytać?
To, to mamy od zlecenia, tu wychodzi, czekaj, już ci mówię, tylko na to cicho, sobie szybko sprawdzę. To od zlecenia tak, na początek ci mogę dać cztery stówki, pasuje?
Mm, no to spoko, a to jest miesięczne, czy...
To jest na sam początek, na pierwszy dzień.
A, okej.
Później będzie więcej.
Dobra. To cztery stówki dostaliśmy i to będą ostatnie cztery stówki, bo później tak naprawdę będzie mniej, więc nas szef nas okłamał, bo będzie mniej, bo wy, widzowie, wybieracie naszą płacę tak naprawdę.
To masz
Mamy dwa tysiące sześćset, które zaraz musimy wydać.
Zostają. Jak już...
No.
Tak, chyba że ktoś jeszcze przyjedzie, a jak nie, no to możesz spadać. Bo już jest i tak koniec.
No to tak naprawdę ja mieszkam obok, to mogę podejść zawsze.
No to jak wszystko ogarnąłeś, to się przebierz, możesz spadać.
Bo to dwadzieścia s- sekund z buta mam. Nawet i nie. Dobra, to się przebieramy, kończymy widzowie ten. Zmianę. Y, sz- Gdzie jest szef? O, szef.
Jak coś to uważaj, bo tam coś nieoznakowane stoi.
E, dobra. E, numer do szefa mogę?
Chwila, tylko się przebiorę, dobra?
Co nieoznakowane? Gdzie mu nieoznakowane stoi? Nie wiem, szef to z widem ma tak szczerze. Tam jest komisariat albo szpital, jedno z dwóch. Zedytujemy sobie.
Okej, czekaj, tylko ja ci jeszcze dam szybko.
Ja. Mhm. O, klasyczny notset.
Haj.
Widzę.
Zaraz ogarnę.
S P D.
E,
Proszę.
Witam L S P D Gang Unit.
e, chcę pomóc?
O, zapraszam.
Dobra, panowie.
E, Okej.
Zapraszamy z nami.
Uważaj, żeby ci dżinsy nie...
Raz do auta.
To, to dobrze.
No, pakujesz się do tego auta. Już, już.
No. E, To co, co potrzeba?
Co jak co potrzeba?
Poczekaj, się dowiesz.
Wiesz co potrzeba.
E, Nie wiem.
Coś ciekawego więcej się dowiedziałeś?
No, oprócz, że strzelali do mnie, celowali,
Strzelali. Mm.
to, to, to nie.
Coś tam.
W sumie to tyle. Dali mi kasę i tyle.
Ile ci dali?
piętnaście procent. tysiąc pięćset.
Mm.
I tyle? Czy coś jeszcze chcesz nam przekazać?
No, ty, tyle w sumie się wydarzyło.
Nie wiem, coś ci jeszcze szczeg- bardziej szczegółowo mówili? Nie wiem, grozili ci cokolwiek?
No, że skończę jak mój ojciec, czy coś, nie wiem. No, to jakieś tam pogrózki.
Coś jeszcze ci mówili pod względem twojego ojca?
Nie.
Czy na chwilę obecną wiesz tylko, że grozili ci, sprzedali narkotyki i zabili twojego ojca? I nic więcej.
No, nic więcej. Wiem, że tylko dwójka ich była, szefa dzisiaj nie było.
No, coś innego ci nie mówili.
Mm, nie, nie, nie pamiętam już. A, jeszcze jedno.
Na pewno nic więcej. No, no dobra.
No mów.
Zabili kogoś ze szkoły, rzekomo.
Hej, sprawa z tym. Mm, wiesz o kogo chodzi, co go wy... Co wy...
Wiem, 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 wiem.
No. Dobra.
Zresztą też taki młodziak.
O, to wiadomo.
Czyli, czyli biorą się za młodziaków, czyli ciebie prędzej czy później też od...
Wiadomo jak skończę z...
No, wiadomo.
<laughs>
<laughs>
Nie, nie chcę kończyć w ziemi.
Nie, no spokojnie, on skończył w wodzie.
A, a.
No. Dobra.
To się może młody zastanów, z kim chcesz pracować.
Gdzie, gdzieś to odwieź.
E, no, na motel tutaj, na lewo. Tutaj sobie mieszkam teraz za pieniądze.
No jakby co, wysyłaj wszystko.
I się
No, jest...
Tak.
zastanów, z kim chcesz pracować, a z kim nie.
Mhm.
I co ci się bardziej opłaci.
<laughs> Ja pierdolę.
Beka jak rzeka, kurwa.
No, jebał cię pies.
Zamknij pizdę tam.
Jebał cię pies tam za ścianą.
<laughs> A wypierdalaj.
Jebał cię pies. Szyba tu jest.
<laughs> Jeremy R D M TikTok, szara.
Shoutout, kurwa. Okej. O. Smacznego.
Dzięki.
<laughs>
Daj mi zjeść. <laughs> Już kończę. Już przegryzam ostatni kawałek.
Co cię bawi? No i co, co, co cię to bawi?
Jeszcze, wiesz, jeszcze, bo coś, wiesz, każdy Polak po jedzeniu nie zapomni o paleniu, nie?
Co cię to bawi, ty mi powiedz teraz. Co cię to bawi?
Twój ojciec.
A ty kurwa.
Spierdalaj.
Nie do ciebie, twojego ojca kocham.
Cześć Galaxy R D M.
<laughs> No ty, ja też go kocham.
A, no to spierdalaj.
Jutro Wojtek mi kupi nowy telefon.
Ty wypierdalaj.
E, tak. A. Spierdalaj.
Sam spierdalaj.
Ale co ty wypierdal?
Ale nagle jebać ci, zajebać ci kopa, kopa w łeb.
E, nie, nie.
L S P D, kurwa, na glebę już.
Co, co powiedziałeś?